Jeszcze kilkanaście lat temu niewiele osób rozumiało, co oznaczają takie pojęcia jak kapitał społeczny, dobro wspólne czy lokalne partnerstwo. W dwutysięcznym roku, określając główne obszary działalności programowej, Rada Dyrektorów Polsko-Amerykańskiej Fundacji Wolności uznała, że to właśnie rozwój lokalnych społeczności oraz aktywizacja do wspólnego działania mieszkańców wsi i małych miejscowości wymaga szczególnego wsparcia. W tym samym roku ruszyła pierwsza edycja ogólnopolskiego programu Działaj Lokalnie. Jedną z sześćdziesięciu dziewięciu przyznanych wtedy dotacji otrzymała Nidzicka Fundacja Rozwoju Nida.
Realizując pierwszy projekt Ginące Zawody i inicjując ten projekt, nie sądziłem, że przerodzi się to w takie działanie szerokie i, i w takie działanie, które tak naprawdę spowoduje zupełnie nową jakość, nowe wartości i zainteresowanie nie tylko tutaj lokalne, regionalne, ale też w innych miejscach kraju.
Działaj Lokalnie to taki program, w którym można pozyskać pieniądze na to, co jest ważne dla danej społeczności.
Wyzwala taką pozytywną energię, a w Polsce no, tego strasznie brakuje.
Działaj Lokalnie to jest tysiące, miliony małych iskierek potencjałów, które gdzieś tam w społeczeństwach się budzą. I to jest najpiękniejsze, że one nie tylko budzą, a za chwilę wygasają, tylko tworzą potem małe ogniska, a potem naprawdę wybuchają świetnymi inicjatywami.
Ja już nie pamiętam, jak to było, kiedy nie było Działaj Lokalnie. W tej chwili praktycznie nie gaśnie zainteresowanie programem.
Pomyślcie sobie, że życie bez tego Działaj Lokalnie to by było trochę taki szary człowiek, siedzi przed szarym telewizorem albo przed szarym komputerem i to życie jest nijakie. I tu nagle to życie nabiera kolorów, rumieńców, ludzie rozmawiają, uśmiechają się do siebie.
Nie liczyłem piętnastu lat, nie liczyłem rok po roku, nie prowadziłem statystyki, ale to e, przepłynęło szybko, może nawet zbyt szybko, e, ponieważ no, czasu cały czas brakuje. E, cały czas są nowe inicjatywy, są nowe wyzwania i dopiero teraz taka refleksja, oj, to już minęło piętnaście lat, aż nie chcę wierzyć.
W ramach programu Działaj Lokalnie w ciągu piętnastu lat zrealizowanych zostało ponad siedem i pół tysiąca projektów aktywizujących społeczności, co służy budowie kapitału społecznego. Wzięły w nich udział blisko trzy miliony mieszkańców z prawie sześciuset gmin w całej Polsce. Działaj Lokalnie to jedyny ogólnopolski program, w którym dotacje przyznawane są na poziomie lokalnym przez sieć ośrodków Działaj Lokalnie. Od dwa tysiące czwartego roku sieć ta powiększyła się z piętnastu do sześćdziesięciu organizacji. W ciągu piętnastu lat na realizację programu Polsko-Amerykańska Fundacja Wolności przekazała blisko czterdzieści milionów złotych. Prawie dwadzieścia siedem milionów złotych pozyskały do programu ośrodki Działaj Lokalnie i ich grantobiorcy. Wspólnym mianownikiem podejmowanych działań jest aktywność społeczna. Najbardziej zaangażowane społeczności od dwa tysiące dziewiątego roku są nagradzane udziałem w programie Lokalne Partnerstwa P A F, który rozwija współpracę między uczestnikami różnych programów fundacji.
Program Działaj Lokalnie jest programem dosyć dobrze już znanym, bo w końcu trwa już tyle lat. Natomiast lokalne partnerstwa mają trochę krótszą historię, ale partnerstwo jako sposób działania ma trochę większe przełożenie, obejmuje trochę szerszy obszar działania, podejmuje troszkę szersze wysiłki czy inicjatywy społeczności lokalnych.
Kiedy zaczęliśmy myśleć o programie Lokalne Partnerstwa P A F, byliśmy pełni entuzjazmu. Jest to jednak fantastyczna metoda, którą stosuje Polsko-Amerykańska Fundacja Wolności, że nie jest to otwarty nabór, tylko naprawdę przyglądają się tej aktywności i zapraszają wybrane gminy i wybranych partnerów do tego programu. Więc już na starcie czujemy się wtedy ważni, um, czujemy się mocni i czujemy, że mamy potencjał, żeby zrobić coś jeszcze większego.
Gmina Dwikozy, znana w całej Polsce z wysokiej produkcji owoców i warzyw, jest gminą tak naprawdę bogatą również turystycznie. I zrealizowaliśmy wiele działań, które właściwie skierowały tę gminę w kierunku zbudowania oferty turystycznej.
Wymyśliliśmy, że nie możemy oczekiwać od młodych ludzi, żeby czuli się odpowiedzialni za swoją gminę, kraj, a już nie daj Boże Unię Europejską, jeżeli oni nie czują w ogóle odpowiedzialności za swoją miejscowość. To, to tam się powinni tego uczyć, tam się powinni uczyć tej partycypacji. I wymyśliliśmy, że zrobimy młodzieżowe rady sołeckie. Ich celem było przede wszystkim nawiązanie współpracy z dorosłymi, z dorosłą radą sołecką, z sołtysem i wspólne wypracowanie przestrzeni dla, do spotkań dla młodzieży w tych miejscowościach, które uczestniczyły w programie.
Największą wartością programu Lokalne Partnerstwa P A F jest to, że podejmuje bardzo ważne zagadnienia dobra wspólnego. Żaden inny program, żaden inny projekt nie koncentruje się na tak właśnie wybranych elementach.
Od dwa tysiące dziewiątego roku w czterech edycjach programu Lokalne Partnerstwa P A W zawiązało się trzydzieści koalicji, których działania objęły swym zasięgiem ponad siedemdziesiąt gmin. Łącznie we wszystkich projektach wzięło udział ponad czterysta organizacji pozarządowych, władz samorządowych, lokalnych firm i mediów. Sukces programów Działaj Lokalnie i Lokalne Partnerstwa P A W to zasługa tysięcy społeczników w całej Polsce. Za zaangażowanie w niesieniu pomocy innym ludziom tygodnik Newsweek Polska przy wsparciu Akademii Rozwoju Filantropii w Polsce oraz Polsko-Amerykańskiej Fundacji Wolności od dwa tysiące ósmego roku wyróżnia wybitne osobowości prestiżową nagrodą Społecznik Roku.
Wspólną cechą społeczników jest ich wrodzona skromność. Oni ani nie chcą, ani nie potrzebują właściwie chwalić się swoimi osiągnięciami. Dla niektórych może być to dziwne, bo przecież ich działania powinny być inspiracją dla dziesiątek tysięcy osób. Kiedy nasza wspaniała noblistka Wisława Szymborska zwróciła się do mojego dziadka Jacka Kuronia z prośbą o pomoc w podzieleniu się ze społeczeństwem z pieniędzmi z Literackiej Nagrody Nobla, oboje uznali, że jest to fantastyczny pomysł, aby uhonorować tych wspaniałych ludzi, którzy działają na rzecz innych.
Nagroda Społecznika Roku była dla mnie i w ogóle dla fundacji dużym wyróżnieniem. Z tego względu, skąd w ogóle się ta nagroda wzięła i to, że ktoś pomyślał, że warto nagrodzić działania skierowane do uchodźców, do imigrantów, co teraz szczególnie patrząc, co się dzieje w Europie, co się dzieje w Polsce, jest dla nas jeszcze ważniejsze.
Była to dla nas autentyczna niespodzianka, że y, są organizacje, są ludzie, są instytucje y, ogólnopolskie, które y, zobaczyły y, taką <laughs> prozaiczną działalność, jaką, jaką tutaj prowadzimy. Dla nas to było ogromne, absolutnie ogromne zaskoczenie. Poczuliśmy, że tak powiem, ten ciężar tej nagrody i, i efektem no, jest jeszcze więcej pracy po prostu, <laughs> coraz bardziej. Ta odpowiedzialność jest trochę większa niż tylko i wyłącznie lokalna.
Jest to nagroda inna niż bardzo wiele różnych innych nagród, do których się aplikuje, trzeba się zgłosić, przechodzić. To jest zupełnie coś innego, jak nagle człowiek dowiaduje się, że ktoś ciebie zauważył, że ktoś ciebie docenił.
Myślę, że pomaganie innym jest bardzo zaraźliwe, że można tym innych zarażać, że łatwo się to, powiedzmy, przenosi. Do nas się zgłasza bardzo wielu wolontariuszy. Satysfakcją jest to, kiedy się uda komuś pomóc, kiedy rodzina, która na przykład trafia do nas, jest bez dachu nad głową, bez jedzenia, jest w trudnej sytuacji, kiedy po kilku miesiącach, po pół roku, czasem dłużej, okazuje się, że ta rodzina już zaczyna żyć samodzielnie, przestaje potrzebować naszej pomocy. To jest, to jest bardzo fajna sytuacja.
Wszystko, co robimy, jest naszą pasją i cieszy to nas.
No, ten typ tak ma po prostu.
W ciągu piętnastu lat pasja tysięcy społeczników zmieniła Polskę. Dzięki programom Działaj Lokalnie i Lokalne Partnerstwa Polsko-Amerykańskiej Fundacji Wolności, realizowanym przez Akademię Rozwoju Filantropii w Polsce, współpraca na rzecz dobra wspólnego stała się codziennością. Takie pojęcia jak wyzwalanie energii społecznej, tworzenie lokalnych koalicji czy budowanie kapitału społecznego na stałe weszły do słownika nie tylko organizacji pozarządowych, ale również władz samorządowych, lokalnych przedsiębiorstw i mediów. Efekty wspólnych działań to źródło ogromnej satysfakcji i równocześnie inspiracja do podejmowania kolejnych wyzwań realizowanych pod hasłem społecznie, aktywnie, lokalnie.